Czy kiedykolwiek zauważyłeś, że 99% mężczyzn popełnia ten sam fatalny błąd, gdy patrzy na kobietę? Dzieje się to w prawie każdej sytuacji. A co gorsza, oni nawet nie zdają sobie sprawy, że to robią. Wpływ tego błędu jest tak duży, że może sprawić, że kobieta odsunie się od ciebie już na samym początku, zanim jeszcze będziesz miał szansę pokazać, kim naprawdę jesteś. Ale co by było, gdybym ci powiedział, że jedna prosta zmiana w sposobie, w jaki na nią patrzysz, może zrobić ogromną różnicę? W tym filmie pokażę ci dokładnie, co robisz źle i, co najważniejsze, co możesz zrobić, aby to natychmiast naprawić. Zostań ze mną, bo na końcu poznasz sekret, który zmieni sposób, w jaki kobiety cię postrzegają. A teraz porozmawiajmy o błędzie, który popełnia 99% mężczyzn. Wiem, że prawdopodobnie sam tego doświadczyłeś. Jesteś w barze, na imprezie albo nawet na ulicy i widzisz interesującą kobietę. Co się dzieje? Zaczynasz się na nią gapić, nie wiedząc, co zrobić ze swoim spojrzeniem, prawda? A co najgorsze, ten intensywny wzrok częściej przeszkadza, niż pomaga. Zamiast tworzyć połączenie, sprawiasz, że kobieta czuje się nieswojo, jakbyś ją testował albo próbował coś udowodnić. Ale dlaczego tak się dzieje? Cóż, nasz wzrok mówi bardzo wiele o naszej pewności siebie. Kiedy patrzymy nieprzerwanie, bez odwracania wzroku, możemy sprawiać wrażenie niepewnych siebie lub wręcz agresywnych i nawet tego nie zauważamy. I zgadnij co? To wywołuje u niej negatywną reakcję. Może poczuć się nieswojo i często po prostu się oddalić. Czy kiedykolwiek miałeś taką sytuację? Próbowałeś nawiązać kontakt wzrokowy, ale nie dostałeś oczekiwanej odpowiedzi. To dzieje się właśnie przez ten jeden, prosty, ale kluczowy błąd. Spojrzenie, które powinno być narzędziem do zbliżenia się do niej, staje się przeszkodą. A prawda jest taka, że kobieta wyczuwa, kiedy spojrzenie jest zbyt intensywne, wymuszone i to powoduje natychmiastowy dystans. Ale nie martw się, bo to, czego zaraz się nauczysz, zmieni sposób, w jaki patrzysz na kobiety w prosty, ale niezwykle skuteczny sposób. Skoro już wiemy, na czym polega błąd, przejdźmy do tego, co naprawdę się liczy, jak go naprawić. Sekret tkwi w dwóch bardzo prostych rzeczach, które robią ogromną różnicę. Pierwsza to dostosowanie spojrzenia tak, aby było bardziej naturalne i swobodne. Nie chodzi o to, by udawać najbardziej pewnego siebie faceta na świecie, ale o to, by pokazać, że dobrze się czujesz w swojej przestrzeni bez pośpiechu, bez presji. Druga kluczowa zmiana to unikanie natarczywego, intensywnego spojrzenia. Zamiast tego nauczysz się podchodzić do tego w sposób bardziej subtelny i spokojny, co sprawi, że ona poczuje się przy tobie komfortowo.
Nie chodzi o to, by cały czas odwracać wzrok albo ją ignorować. Chodzi tylko o to, by dać jej wystarczająco dużo przestrzeni, okazując zainteresowanie w sposób nienachalny. Te dwie niewielkie zmiany w twoim zachowaniu całkowicie zmienią sposób, w jaki ona cię postrzega. Wyobraź sobie to, zamiast czuć na sobie intensywne, wymuszone spojrzenie, poczuje naturalny, komfortowy, ale jednocześnie pewny siebie wzrok. A to właśnie taki rodzaj spojrzenia sprawia, że kobieta zaczyna czuć się przyciągana i, co ważniejsze, swobodnie w twoim towarzystwie. Przejdźmy teraz do pierwszego kroku, który całkowicie zmieni sposób, w jaki patrzysz na kobietę, wpływu spojrzenia. Wiem, co teraz myślisz, ale ja jestem pewnym siebie facetem, nie muszę zmieniać swojego spojrzenia. I rozumiem to, pewność siebie jest ważna. Ale pewność siebie to nie tylko to, co mówisz czy robisz. Zaczyna się już w twoim spojrzeniu. Kiedy patrzysz na kobietę, nie chcesz, żeby czuła presję. Chcesz, żeby zobaczyła, że jesteś pewny siebie, ale w sposób naturalny. Więc jak dostosować swoje spojrzenie? Po pierwsze, przestań wpatrywać się w nią bez przerwy. Nieważne, jak bardzo jest atrakcyjna, ostatnia rzecz, jaką chcesz zrobić, to patrzeć na nią nieustannie. To sprawia wrażenie, że desperacko próbujesz przyciągnąć jej uwagę, a nie że naprawdę jesteś nią zainteresowany. Teraz przechodzimy do najciekawszej części. Swobodne, naturalne spojrzenie przekaże dokładnie ten komunikat, którego potrzebujesz. Nie chodzi o to, by być zdystansowanym, ale o to, by dobrze czuć się w swoim własnym świecie. Spróbuj najpierw spojrzeć na nią na chwilę, potem odwrócić wzrok. Następnie, w delikatny sposób, spójrz na nią ponownie. To wysyła sygnał, że jesteś zainteresowany, ale w nienachalny sposób. Kiedy to robisz, dajesz jej przestrzeń, by poczuła się swobodnie, a to o wiele bardziej atrakcyjne niż uporczywe spojrzenie. Kobieta natychmiast to wyczuje i dostrzeże twoją pewność siebie w subtelny, ale potężny sposób. Teraz, gdy omówiliśmy wpływ spojrzenia i jak je dostosować, czas zrobić krok naprzód i porozmawiać o tym, jak uniknąć najczęstszego błędu, który popełnia 99% mężczyzn podczas patrzenia na kobietę. Pamiętasz to intensywne, nieruchome spojrzenie, o którym mówiliśmy? Właśnie ono jest błędem. Wielu mężczyzn patrzy na kobietę zbyt intensywnie, jakby próbowali ją testować lub wyzywać.
To nie działa, a co gorsza, może natychmiast ją odstraszyć. Oto sekret. Chcesz być mężczyzną, który patrzy z zainteresowaniem, ale jednocześnie z szacunkiem dla jej przestrzeni. To sprawi, że poczuje się swobodniej i nawet bardziej przyciągnięta twoją energią. Jak więc zrobić to w praktyce? To proste. Sztuczka polega na stworzeniu pewnej gry spojrzeń. Spójrz na nią przez sekundę, ale nie dłużej. Kluczem jest to, aby nie przytłaczać sytuacji. Zamiast wpatrywać się, wykonaj ruch, spójrz i odwróć wzrok. Może to być subtelne, może trwać kilka sekund, ale najważniejsze jest, aby wracać spojrzeniem z lekkością, tak aby odczuła, że nie próbujesz wymusić połączenia, lecz że jesteś otwarty na jego możliwość. Tego rodzaju podejście prowadzi do czegoś niezwykłego. Ona zauważa, że nie jesteś zdesperowany, aby zwrócić na siebie jej uwagę, ale że jesteś naprawdę nią zainteresowany bez tworzenia presji. A kiedy to się dzieje, dajesz jej przestrzeń do zbliżenia się do ciebie, do poczucia się komfortowo, bez wrażenia, że jest obserwowana w nieprzyjemny lub nachalny sposób. Teraz ważny szczegół, którego wielu mężczyzn nie zna. Kiedy odwracasz wzrok na chwilę, a potem ponownie spoglądasz, wysyłasz jej sygnał. On ma pewność siebie i czuje się dobrze sam ze sobą. To buduje naturalne przyciąganie, bez konieczności stosowania jakichkolwiek sztuczek czy udawania. To sposób na pokazanie, bez słów, że jesteś wartościowym mężczyzną. Wiem, że zmiana czegoś tak prostego jak spojrzenie może wydawać się drobiazgiem, ale uwierz mi, to jedna z kluczowych rzeczy, które przyciągną odpowiednią kobietę do twojego życia. Często to właśnie te małe szczegóły robią największą różnicę. I nie chodzi tylko o przyciąganie, chodzi o budowanie prawdziwego i pełnego szacunku połączenia. Kiedy dostosowujesz swoje spojrzenie, zaczynasz wysyłać komunikat, który nie wymaga słów. Jesteś pewny siebie, szanujesz jej przestrzeń, a co najważniejsze, jesteś mężczyzną, który wie, co robi. Pewność siebie, którą przekazujesz przez prostą zmianę spojrzenia, sięga znacznie głębiej niż powierzchowność. Ona to zauważy, zobaczy, że nie jesteś zdesperowany ani niepewny siebie. Jesteś spokojny, wyluzowany, a to jest niesamowicie atrakcyjne. Pamiętaj, prawdziwe przyciąganie nie wynika z wyglądu czy intensywności spojrzenia, ale z energii, którą emanujesz. A ta energia pochodzi z wnętrza, z miejsca prawdziwej pewności siebie. Więc jeśli zastosujesz te kroki, zaczniesz dostrzegać zmianę. Kobieta poczuje tę różnicę.
Zauważy, jak bardzo jesteś pewny siebie, swobodny i jednocześnie zainteresowany. To nie tylko kwestia zdobycia jej uwagi, to budowanie relacji, w której kobieta czuje się komfortowo, szanowana i, oczywiście, przyciągana. Teraz, gdy już wiesz, jak naprawić ten powszechny błąd, czas wdrożyć to w życie. Samo obejrzenie tego filmu i zrozumienie teorii to za mało, trzeba działać. Pamiętaj, kobieta bardzo szybko odczyta pewność siebie w twoim spojrzeniu, ale to musi być naturalne i konsekwentne. Dlatego zacznij praktykować tę zmianę w swoim zachowaniu. Za każdym razem, gdy znajdziesz się w sytuacji, w której patrzysz na kobietę, przypomnij sobie te wskazówki i zastosuj je. I co najważniejsze, nie zapomnij zasubskrybować kanału. Tutaj zawsze znajdziesz tego typu wskazówki, które pomogą ci stać się najlepszą wersją siebie w każdej sytuacji. Jeśli podobał ci się ten film, zostaw like i udostępnij go znajomemu, który również powinien o tym wiedzieć. Rozpowszechnijmy tę wiedzę, aby więcej mężczyzn mogło nauczyć się, jak być autentycznym i atrakcyjnym, bez popełniania błędu, który popełnia 99% z nich. Na koniec chcę zostawić Cię z jedną refleksją. Prawdziwa atrakcyjność nie pochodzi z trików czy magicznych formuł, ale z Twojej autentyczności i pewności siebie. Kiedy zrozumiesz, że spojrzenie może być odzwierciedleniem Twojego wnętrza, zaczniesz stawać się pewniejszą i bardziej atrakcyjną wersją siebie. Pamiętaj, kluczem do zdobycia kobiety nie jest wymuszanie czegokolwiek, lecz pozwolenie, aby rzeczy działy się naturalnie, z szacunkiem i bez pośpiechu. Teraz, mając te proste, ale potężne kroki, masz narzędzia, aby zmienić sposób, w jaki łączysz się z kobietami, tworząc bardziej atrakcyjną energię i bardziej autentyczną obecność. Więc śmiało zastosuj to, czego się nauczyłeś, i zobacz, jak twoje spojrzenie może zmienić twoje interakcje. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Nieustannie dąż do rozwoju, bo najlepsza wersja ciebie zawsze jest przed tobą.